Szukacie laptopa z większym ekranem i klawiaturą numeryczną, który nie zawiedzie Was jakością i wydajnością? Jeżeli tak, to HP EliteBook 850 G7 jest wyborem właśnie dla Was, a w AMSO jesteście w stanie go kupić za znacznie niższą cenę niż nowy model o podobnych parametrach w popularnych sklepach z elektroniką. Laptopy HP serii 800, czyli EliteBook od generacji piątej wzwyż, to laptopy wykonane z dużej części z aluminium. Są lekkie, sztywne, a ich obudowy są dobrze spasowane. Zawiasy pozwalają na szerokie otwarcie ekranu, a całość prezentuje się bardzo elegancko. To laptop stworzony z myślą o pracy. Przekątna ekranu ma 15,6 cala, a jego rozdzielczość wynosi 1920 na 1080 pikseli, czyli jest to klasyczne Full HD. W naszej ofercie posiadamy również wersję z dotykowym ekranem, co bardzo zwiększa funkcjonalność sprzętu, szczególnie w podróży lub podczas prowadzenia prezentacji. Na górze znajdziemy kamerę internetową z fizyczną zasłoną, dzięki której mamy pewność, że nikt niepowołany nie będzie miał dostępu do obrazu przez nią przesyłanego, a po bokach umieszczono dodatkowe czujniki światła i czujnik zbliżeniowy, które pomagają automatycznie dostosować jasność ekranu i mogą współpracować z funkcją wykrywania obecności użytkownika. Klawiatura jest podświetlana, pełnowymiarowa, a po prawej jej stronie znajdziemy blok numeryczny. Pisze się na niej bardzo komfortowo, skok klawiszy i opór są dobrze wyczuwalne. Touchpad jest duży, precyzyjny i przyjemny w dotyku. Znajdziemy nad nim dwa fizyczne przyciski. Dodatkowo mamy tutaj czytnik linii papilarnych. Po lewej stronie urządzenia znajdziemy Smart Card Reader, gniazdo Combo Audio, USB 3.1 typu A oraz gniazdo linki zabezpieczającej Kensington. Po prawej stronie natomiast, w zależności od wersji, znajdziemy czytnik Nano SIM, dwa razy USB-C Thunderbolt 3, HDMI, port zasilania i dioda. Ten egzemplarz to konfiguracja z procesorem Intel Core i5 10310U, 4 rdzenie, 8 wątków. Do tego 16 GB pamięci RAM DDR4 i szybki dysk NVMe SSD 512 GB. Laptop posiada zintegrowaną grafikę Intel UHD Graphics, a całość działa na Windowsie 11 Professional.
Po zdjęciu dolnej pokrywy uzyskujemy dostęp do dwóch slotów RAM. Można rozbudować pamięć nawet do 64 GB. Dysk NVMe znajduje się w slocie M2, drugiego miejsca na dodatkowy dysk nie przewidziano. Jest też osobny slot M2 EKI z modułem Wi-Fi 6 i Bluetooth 5 oraz slot WWAN, więc można dołożyć modem LTE. Laptop spełnia szereg wymagań militarnych, przeszedł 19 testów wytrzymałości, m.in. na upadki, wibracje i temperatury. Klawiatura jest dodatkowo wzmacniana przed zalaniem, a bateria o pojemności 56 Wh obsługuje szybkie ładowanie 50% w 30 minut. Według producenta czas pracy na baterii może dochodzić aż do 23 godzin, choć zależy to oczywiście od konfiguracji i obciążenia. W tej serii znajdziemy ekrany o jasności 250 nitów, a w wersji z filtrem prywatności potrafią osiągać nawet 600 nitów. HP EliteBook 850 G7 to doskonały wybór, jeśli potrzebujecie laptopa z większym ekranem, świetną klawiaturą i bardzo dobrym wyposażeniem. To sprzęt klasy biznes, który oryginalnie kosztował kilka tysięcy złotych, a teraz możecie mieć go w świetnej cenie za około 1500. Sprawdzi się w pracy stacjonarnej i mobilnej jako główny laptop do codziennych zadań. Sprawdźcie dostępność tego laptopa na amso.pl. Link do oferty znajdziecie jak zawsze w opisie filmu i pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów z poleasingowymi hitami.